W P R L-u była taka zabawka, gdzie naciskając przyciski starano się, żeby kółka w wodzie nadziały się na szpikulce. Szczytem marzeń to nie było, ale taki był P R L. Żeby obejrzeć sobie zmieniające się obrazki, w tej zabawce trzeba było przekręcić obiektyw. Zabawki nie były najgorsze, ale na pewno były inne. Kiedyś zabawki pluszowe wyglądały inaczej. Taki miś z lat sześćdziesiątych miał swój urok. Wtedy specjalnie tak montowano ręce i nogi, żeby można było je ustawić w dowolnej, wybranej pozycji. Perelowskie dziewczynki tuliły się do swoich plastikowych lalek i bardzo często zasiadały z nimi na spotkaniach przy herbatce. Popularne były lalki celuloidowe, które teraz nie wyglądają aż tak uroczo, ale w tamtych czasach podbiły serca najmłodszych i z jakichś względów nazywały się Kiki. A co ciekawe, teraz nie używa się do produkcji zabawek celuloidu, bo jest łatwopalny. Dzieciństwo dzisiaj to zupełnie inna bajka. Wtedy była ograniczona ilość dostępnych zabawek. Jak ktoś miał szczęście i miał krewnych za granicą, dziewczynki mogły liczyć na piękniejsze lalki z Niemieckiej Republiki Demokratycznej. Prawdziwe cacka. Cackiem też była zabawka świętego Mikołaja, która w latach siedemdziesiątych była często prezentem pod choinkę. Święta Bożego Narodzenia to był magiczny czas. W latach osiemdziesiątych tak wyglądała szyba wystawowa sklepu z zabawkami. Po prostu szał. Praktyczniejsi rodzice udawali, że Mikołaj zostawił pod choinką tego wspaniałego jeża, który idealnie trzymał wszystkie kredki. Nie tylko jeże były plastikowe. Wańka wstańka, to dopiero była zabawa. Jak tylko ją zdzielić, ta kołysała się na boki i wracała na pozycję startową. Z jakich przyczyn była to zabawa? Tak samo rewelacyjną plastikową zabawką było Tiki Tiki czy Klik Klak. Genialny pomysł, żeby walić o siebie plastikowymi kulami złączonymi sznurkiem. Niespecjalnie można było określić ten przedmiot mianem resoraka, ale takim fiatem w latach siedemdziesiątych dzieci się bawiły z przyjemnością. Samochody na kabel robiły furorę. Nie było zdalnie sterowanych pilotów, no to można było pokierować autem kablem. Takim Mercedesem. Ale jak kto był niezadowolony z maleńkich rozmiarów aut, można było pojeździć większym, prawie jak prawdziwy. Plastikowe zwierzęta do zabawy, jak te kury czy lew, to jedna sprawa, ale mały plastikowy murzynek jakoś trudno byłoby sprzedawać dzisiaj. Z perelowskich zabawek największą popularnością wśród ojców cieszyły się kolejki elektryczne, a dzieci, jeśli były grzeczne, mogły poczekać na swoją kolej. A że mogły czekać długo, to wolały pójść Na dwór i zagrać w piłkę, a wielu pamięta, że piłki wszyscy mieli praktycznie takie same i takie same pompki do nich. Ulubionymi zabawkami chłopaków były zestawy wojskowe, żołnierze w różnych pozycjach, czołgi, zasieki, czyli to, co dzieci doby zimnej wojny musiały mieć obowiązkowo w pokoju. A żołnierzyki często trafiały na pojazdy niewojskowe, jak choćby na pakę tego żbika, czy nawet na tylne siedzenie egzotycznie wyglądającego kabrioleta C Z Z czterdzieści czterdzieści sześć. Trudno klasyfikować rower jako zabawkę, ale na widok takiego trójkołowego azaka niektórym na pewno jeszcze łezka wokół się zakręci. Zakręci się tak, jak kręciły się niezliczone ilości bączków kręcących się na drewnianych parkietach, podłogach w całym kraju. Były co bardziej zmyślne urządzenia, plastikową kurkę znoszącą po naciśnięciu przycisku, równie plastikowe jajka. Można było dostać w każdym kiosku ruchu. Popularne były misie z ruchomymi oczkami, a że były często lekko zezujące, mówiono o nich, że to misie zezolki. Coś, co nie spotyka się tak często obecnie, a w P R L chyba miał każdy. Drewniany czy plastikowy koń na biegunach. Niektórzy byli w nim zabujani. Niektóre zabawki nawet nie trafiały do dzieci. Piesek z bujającą się głową trafiał na deskę rozdzielczą licznych syrenek czy maluchów. Wkładanie wydrążonej drewnianej matrioszki do kolejnej matrioszki było popularną rosyjską rozrywką, która się podobała polskim dzieciom. W tych czasach może się to wydawać niemożliwe, ale zaprowadzanie dziecka do piaskownicy odbywało się bez krzyku, jeśli tylko zabrano plastikowe wiaderko z sitkiem, foremkami, no i obowiązkową łopatką. Więcej nie było trzeba. Popularne były bierki, które trzeba było wybierać z rozrzuconego stosu, nie poruszając resztą. Chyba najwięcej punktów było za trójzęba. Jeśli chodzi o gry planszowe czy zręcznościowe, to nie tylko bierki cieszyły się popularnością. Kto wtedy nie grał w Chińczyka? Kto nie pasjonował się kolejną partyjką warcabów? Na pewno wielu pamięta, jak szybko potrafili zbić majątek w eurobiznesie. A z dziadkiem nie trzeba było koniecznie wybrać się do lasu, żeby zabawić się w grzybobranie. Zabawa w mózg elektronowy, jak widać po opakowaniu, uczyło i bawiło, a polegało na połączeniu pytania z właściwą odpowiedzią kabelkiem. Dobra odpowiedź skutkowała tym, że zapalała się żaróweczka. By nauczyć w socjalizmie młode pokolenia to i owo na temat oszczędzania, by ich zachęcić do zbierania pieniędzy, wręczano im atrakcyjnie wyglądające puszki.
W Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej dzieci mogły bawić się w jojo. Teraz też się to zdarza, ale raczej nie tak często, jak to miało miejsce w socjalizmie. Dziś, tak jak w P R L-u, popularna była, zdaje się, nieśmiertelna kostka Rubika. Wtedy, co prawda, była tylko jedna odmiana i wszyscy mieli taką samą. Dziś już nie są tak często spotykane drewniane puzzle, czyli klocki układanki, które powiedzmy, że układało się tak jak puzzle. Oczywiście w kraju, gdzie obywatele wręcz kochali się w socjalizmie, nie było miejsca na zachodnie, imperialistyczne zabawki, stąd dzieci musiały układać konstrukcje nie z Lego, ale zwykłych plastikowych klocków. Co bardziej umuzykalnione dzieci, albo te mające aż za bardzo ambitnych rodziców, grały na różnych instrumentach. Była wiola. Jak komu wiola nie była miła, była konkurencyjna triola. W wielu polskich domach można było zobaczyć dzwonki cymbałki, czy wyjątkowo prezentujące się, a jeszcze lepiej wybrzmiewające, pianino Anelle. Do tego wyjątkowo stylizowany saksofon, który brzmiał lepiej niż wyglądał. Rodzice z polotem mogli sprawić swoim pociechom harmonijkę w kształcie pieska, a dzieciom, które nie wykazywały specjalnie talentu muzycznego, rodzice kupowali mini songbooka. Pamiętam, jako dziecko sam bawiłem się kalejdoskopem i mogłem godzinami oglądać, jak zmieniają się obrazki. Ale bezsprzecznie wśród chłopaków przedmiotem pożądania były strzelające kamyczki. Ktokolwiek wychodził na podwórko z diabełkami, był najlepszy na podwórku tego dnia. Niespotykaną zabawką dzisiaj jest socjalistyczna wypalarka do drewna, która dawała sposobność stworzenia dowolnych arcydzieł. U schyłku socjalizmu zaczęły się pojawiać gierki elektroniczne, które z wolna zaczęły wypierać klocki domino, skakanki czy nawet resoraki. Największą popularnością cieszyła się gra elektroniczna Ruskie Jajka. W to można było szarpać godzinami, póki bateryjka nie padła. Wszystkie te zabawki są absolutnie nieatrakcyjne dzisiaj, ale że sklepowe półki w socjalizmie pozostawiały wiele do życzenia, a to, co było dostępne, nieraz kosztowało stanie w długie godziny w kolejce, czy wymagało znajomości, ale gra była warta świeczki. Dzisiaj, jako że P R L cieszy się sporym zainteresowaniem, na aukcjach internetowych można sobie kupić jakiś relikt historii, ale trzeba głęboko sięgnąć do kieszeni. Dzięki bardzo za obejrzenie, mam nadzieję, że się podobała ta podróż sentymentalna w czasie. Jeżeli tak, dajcie kciuka w górę, jak nie, dajcie kciuka w dół, a jak jesteście niezdecydowani, no to dajcie kciuka w bok, może to was zadowoli. My się widzimy przy okazji następnego filmu, czyli być może już jutro. To tyle na ten temat, prosto z mostu, pozdrawiam.